Mam przyjemność dzisiaj rozmawiać z panem profesorem, doktorem habilitowanym Andrzejem Nowakowskim, kierownikiem poradni profilaktyki raka szyjki macicy Narodowy Instytut Onkologii w Warszawie. Panie
Dzień dobry, dzień dobry pani redaktor, dzień dobry czy dobry wieczór państwu.
Panie profesorze, dzisiaj porozmawiamy o profilaktyce raka szyjki macicy. W wielu krajach praktycznie już ten nowotwór został wyeliminowany. Na przykład w Australii po wprowadzeniu obowiązkowych szczepień w 2007 roku dziewczynek, a następnie chłopców w 2013.
Australijczycy mają plany, że do 2060 bodajże roku, tak opublikowali, że sprowadzą ten nowotwór do postaci bardzo rzadkiego, kazuistycznego nowotworu, gdzie tych przypadków będzie poniżej 2 na 100 tysięcy, co jest faktycznie, to są niskie wskaźniki zachorowalności, takie jak w przypadku rzadkich nowotworów, ale wydaje się, że faktycznie Australia jest na bardzo dobrej drodze do tego, żeby znacznie ograniczyć czy prawie wyeliminować raka szyjki macicy, a także inne choroby, które są wywoływane przez zakażenia wirusem brodawczaka ludzkiego, czyli HPV.
W każdym razie patrząc na Australię i na inne kraje, w których ten program szczepień przeciwko HPV jest realizowany, czy u nas realizując taki program powinniśmy czerpać z tych państw wzory?
Znaczy ja myślę, że Polska ma mimo ogromnej aktywności ruchów antyszczepionkowych, które mam nadzieję trochę przygasły, ta aktywność nieco przygaśnie albo nie będzie tak skuteczna ze względu na szczepienia przeciwko koronawirusowi, przeciwko SARS-CoV-2, które jednak się toczą z dosyć dużym sukcesem, jest kwestia tylko dostępności szczepionek, to mam nadzieję, że mimo tej aktywności tych ruchów, czy pomimo tej aktywności ruchów antyszczepionkowych, Polska ma swoje dobre doświadczenia w realizacji szczepień pediatrycznych. Dlatego, że o ile ja się nie mylę, a takie dane chyba są, nadal objęcie szczepieniami docelowych kohort dzieci w wieku szkolnym, czy przedszkolnym, czy noworodków, no, osiąga 80-90%, co jest porównywalne, czy nawet wyższe niż objęcie szczepieniami przeciwko HPV w znacznej części krajów europejskich. Więc wydaje mi się, że oczywiście powinniśmy korzystać z doświadczeń innych krajów, jeśli chodzi o realizację szczepień przeciwko HPV, ale mamy nasze bardzo dobre doświadczenia i ja uważam, że szczepionka przeciwko HPV to jest taka sama szczepionka jak wszystkie inne szczepienia pediatryczne objęte programem szczepień ochronnych i mamy tu nasze dobre doświadczenia w tym zakresie i powinniśmy z nich korzystać właśnie w przypadku szczepień przeciwko HPV.
Jak duże znaczenie dla poprawy wskaźników zachorowalności, umieralności ma wysoki poziom zaszczepienia?
No olbrzymie, dlatego że w tej chwili przypomnę, że nie mamy rejestru szczepień w Polsce. Jedyny rejestr szczepień, który w tej chwili funkcjonuje, to jest właśnie rejestr szczepień wprowadzony przeciwko SARS-CoV-2 i tutaj wiemy dokładnie, kto jest zaszczepiony iloma dawkami. W przypadku wszystkich innych szczepień pediatrycznych takiego rejestru nie mamy. Dotyczy to także szczepień przeciwko HPV, ale możemy tylko estymować, czy w pewnym sensie się domyślać, czy wiedzą to także w mniejszym odsetku koncerny, które oferują te szczepionki. Szczepienia w Polsce są także realizowane przeciwko HPV już od dłuższego czasu. Realizują je bezpłatnie w ramach lokalnych programów profilaktycznych samorządy. No i estymujemy, że ta liczba, ten odsetek zaszczepionych nie przekracza 7,5, być może 7,5, być może 10% roczników, które należałoby szczepić. Stąd przy tak małym objęciu populacji szczepieniami ten efekt populacyjny, zdrowotny będzie znikomy, dlatego powinniśmy dążyć do tego, żeby objąć jak największą kohortę docelową, a w tej chwili wydaje się, że nawet w przypadku ograniczonych środków, czy w przypadku ograniczonych środków dostępnych na szczepienia, tą kohortą będą 12 do 14-letnie dziewczęta. Im więcej ich zaszczepimy przeciwko HPV, tym lepsze efekty zdrowotne w postaci spadku zachorowalności, umieralności z powodu raka szyjki macicy będziemy obserwować w perspektywie kilkudziesięciu lat. Część analiz modelowych, farmakoekonomicznych czy doświadczeń mówi o tym, że jeśli spodziewamy się słabej odpowiedzi, tutaj słabej wyszczepialności dziewcząt, to warto jest dołączyć chłopców. Znaczna część krajów europejskich w tej chwili uzupełniła te programy szczepień oferowane do tej pory tylko dziewczętom o płeć męską i obydwie płci są szczepione, czyli zarówno dziewczęta, jak i chłopcy przeciwko HPV.
Opublikowany w Dzienniku Urzędowym Ministra Zdrowia z 22 grudnia 2020 roku program szczepień ochronnych na ten bieżący rok formułuje zalecenia dotyczące sposobu realizacji szczepień przeciwko HPV jako szczepienia zalecane do realizacji w ramach programów profilaktyki zdrowotnej. Czy pan profesor rekomendowałby uwzględnienie tego zalecenia GIS przy realizacji szczepień przeciwko HPV?
No, oczywiście, że rekomendowałbym, aczkolwiek no, tu trzeba by było <laughs> dopytać, co autor miał na myśli, czyli co Państwowy Inspektor Sanitarny miał na myśli, żeby doprecyzował, jakie to programy profilaktyki zdrowotnej. Ja się mogę domyślać, że to zalecenie zostało wydane, aby kolejne samorządy, które zechcą przystąpić do programów szczepień przeciwko HPV, one w tej chwili no, nie mają obowiązku, ale z reguły pytały o to, czy wcześniej były zobowiązane do tego, żeby uzyskać pozytywną opinię Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji. W związku z tym jak gdyby taki zapis w PSO otwiera niejako drogę do szczepień, ale być może Główny Inspektor Sanitarny miał tu na myśli jakiś szerszy program szczepień przeciwko HPV, nie wiem, być może finansowany ze środków Narodowej Strategii Onkologicznej, o ile takie się pojawią. Tu nie potrafię do końca odpowiedzieć pani redaktor na to pytanie. Wydaje mi się, że trzeba by było zadać je i Głównemu Inspektoratowi Sanitarnemu, który myślę, że w porozumieniu z Ministerstwem Zdrowia takie zalecenia umieścił w programie szczepień ochronnych. Myślę, że tu była świadomość tego, iż szczepienia przeciwko HPV są zapisane w Narodowej Strategii Onkologicznej. Był to jak gdyby zapis, który otwiera drogę do tego, żeby te szczepienia bezpłatnie w Polsce wprowadzać i refundować dla docelowych grup. Nie znam szczegółów, jakie były plany. Wiem, że pewne prace w ministerstwie nad refundacją czy nad udostępnieniem tych szczepień szerszej populacji się toczą, ale tu nie znam szczegółów. Myślę, że czy ministerstwo, czy główny inspektor sanitarny są odpowiednim adresem, aby to pytanie zadać.
Panie profesorze, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.